Specjalnie dla widzów naszego kanału odtworzymy tę jazdę próbną w stu procentach. Dzień dobry, witam wszystkich. Jesteśmy w miejscowości Darmstadt. Odbieramy dzisiaj ten oto egzemplarz Opla Insignii. Dziś wielki dzień dla pana Mateusza, naszego klienta, bo od miesiąca mniej więcej, jak nam przyznał, nie ma auta. Nie wiem, co się z poprzednim stało. Chyba sprzedał z początkiem października. A zresztą nieważne. To auto dzisiaj jest godzina dwunasta trzydzieści siedem. Wyjeżdża z Darmstadt do Opalenicy pod Poznaniem. Planowany przyjazd godzina dziewiętnasta. Niestety auto będzie odbierane już po ciemku i nie będzie tej radości z widoku. A naprawdę jest czym się cieszyć, bo wygląda pięknie. Tutaj rzut oka do środka. Sami przyznacie, że jest na czym oko zawiesić. Przebieg pięćdziesiąt tysięcy i to widać. Jeden właściciel, bezwypadkowe, nielakierowane. Byliśmy tu jakieś dwa czy trzy tygodnie temu na weryfikacji tego auta. No i po naszej weryfikacji i rekomendacji pan Mateusz zdecydował się nabyć to auto. Niestety nie mogliśmy wtedy wykonać jazdy próbnej tym autem. To znaczy, to nie do końca prawda, bo mogliśmy, ale w bardzo ograniczonym zakresie, bo tylko po tym oto placyku. I teraz specjalnie dla widzów naszego kanału odtworzymy tę jazdę próbną w stu procentach, tak żeby i wam dostarczyć tej frajdy, którą wtedy poczuliśmy. Dodam tylko, że paliwa wtedy nie było, tak jak i teraz. Końcówka.
Chwila przerwy, pierwsze dwieście kilometrów. Przyznacie, że prezentuje się wybornie nasz Opelek. Ciekawa sprawa, jesteśmy pod y, McDonald'sem. Dokładnie w tym samym miejscu, może trochę w lewo, stało A M G. Też pokazywałem wtedy prawą stronę. Ktoś potem napisał w komentarzu, widać, że ćwiara stawiana. No, no nie była, no ale mniejsza z tym. Niech, niech mu będzie. Natomiast to auto, bo tam to było lakierowane, stąd taka uwaga. Natomiast to auto na pewno bezwypadkowe, na pewno nie lakierowane. Muszę zejść, bo zbliża się jakiś Niemiec, ale mnie zrobił w konia. Zaparkował. Rzut oka do środka. Tu gratisy, kamizelka, apteczka. O, butelka na męczowianki. Ulubiony przez niektórych rzut oka w koła. dwa tysiące dziewiętnasty rok, to już chyba mówiłem. Rok produkcji. Auto sprzedawane z przebiegiem pięćdziesiąt tysięcy sześćset czternaście, tyle jest na rachunku. No i tyle ma zrobione. Ostatni serwis w lipcu, ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przy przebiegu czterdzieści osiem sześćset sześćdziesiąt cztery. Cena dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt. Szczegóły dotyczące auta i uwagi, nasze uwagi poweryfikacyjne znajdziecie w opisie pod filmem. O, tu jeszcze taka ekwilibrystyka i rzut oka. Zamykamy klapę. Tym oto symbolicznym zamknięciem klapy zamknijmy ten etap i udajmy się w dalszą część podróży. No i wjechaliśmy do Polski. Obiecaliśmy, że będzie ciemno. Jak będziemy oddawać auto, no jest ciemno. Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. W kołach sześćset pięćdziesiąt kilometrów, zostało jeszcze jakieś sto trzydzieści kilometrów. Średnia spalania sześć sześć. Całkiem przyzwoicie.
Musieliśmy sporo drogi nadrobić objazdem, no ale w dalszym ciągu jesteśmy w grze. To już będzie ostatni meldunek z trasy. Zostało chyba dwadzieścia parę kilometrów, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć jakoś tak. Jak widzicie, siedemset sześćdziesiąt jeden kilometrów przejechane. Średnie spalanie sześć siedem. Cena auta się nie zmieniła w tym czasie. Dalej dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt euro. A temperatura właśnie osiągnęła klasyczne zero. Do zobaczenia. Do następnej projekcji.